Yeah, more professional.
Yeah.
Cześć Wam wszystkim, z tej strony Urban. Dzisiaj zabiorę Was do kolejnej dzielnicy, która jest jedną z moich ulubionych dzielnic w mieście Londyn. Dzielnicy, w której spędziłem spory kawał czasu, bo pomieszkiwałem tutaj w okolicy, a jest tą dzielnicą St. John's Wood w północnej części miasta, więc zapraszam na kolejny odcinek uRban w Londynie. St. John's Wood to bardzo dobra, luksusowa i przede wszystkim droga dzielnica. Swego czasu magazyn Forbes umieścił dzielnicę St. John's Wood i kod pocztowy NW8 w piątce najdroższych adresów właśnie w całym Londynie. Dzielnica St. John's Wood jest tutaj. A co jest takiego fajnego w tej dzielnicy? Przede wszystkim to, że otaczają ją parki. Regent's Park, który jest jednym z większych parków w Londynie, oraz właśnie Primrose Hill, na które zaraz postaram się wbić, bo jest to miejsce, z którego na cały Londyn rozprzestrzenia się naprawdę bardzo przepiękna panorama. No i widać naprawdę prawie wszystko. Widać centrum, widać Canary Wharf. Zresztą wejdę tam na górę, o dokładnie tam. I wszystko wam pokażę tam z góry. Tylko najpierw przede mną lekki spacerek, 65 metrów w górę, bo na takiej wysokości właśnie znajduje się Primrose Hill. Tam jest centrum, czyli West End, London Eye, Katedra Westminsterska i Big Ben po prawej. Tam widzimy właśnie londyńskie City oraz Canary Wharf. W tamtą stronę już rozciąga się wschodni Londyn. To jest właśnie Primrose Hill, jedna z najlepszych chyba takich górek tak blisko centrum w Londynie. Jest sporo górek w Londynie z fajnym widokiem na północy, na zachodzie, na wschodzie, ale ta na północy jest najbliżej i moim zdaniem jest jedną z lepszych. Jeszcze jest fajna jedna w Hampstead Parku, ale to tam też pójdziemy kiedyś. W każdym razie ta jest dla mnie numer jeden. Bardzo często w ogóle tutaj swego czasu przychodziłem. Oj, chyba słyszycie, może troszeczkę tutaj wieje. To jest jedyny chyba minus tej górki. Mówiłem wcześniej, tutaj przechodziłem, bo mieszkałem tutaj w okolicy. Mieszkałem pomiędzy tamtymi białymi wieżowcami na wschodniej granicy Primrose Hill, a także mieszkałem o tam, Na Abbey Road, czyli zachodniej granicy Primrose Hill i właśnie St. John's Wood, bo to jest taka jakby jedna dzielnica. Miejsce to jest naprawdę niezwykłe. Królewski Park, od XIX wieku należący właśnie do rodziny królewskiej. Otwarty jednak jest dla ludzi za zupełną darmożkę. Możecie sobie tutaj przyjść. Znajduje się on bardzo blisko Camden Town, bardzo słynnego i typowo turystycznego Camden Town. A no tutaj, Jezus, gdzie ja tutaj się wybrałem? <laughs> W jakimś błocie. No ale tutaj nie ma tylu turystów, co na Camden i to miejsce właśnie za to sobie chwalę i bardzo serdecznie każdemu polecam. To miejsce także dołączę na pewno do moich wycieczek po Londynie. Zdecydowanie. Wiele osób mnie prosi, żebym swoje trasy pokazywał na mapach. Tutaj jest mapka, więc zrobię tak, jak chcecie. To mniej więcej pokażę wam na mapie, jak będziemy się przemieszczać. Więc przed chwilą byliśmy tutaj, na Primrose Hill, a dokładnie w tym miejscu, gdzie jest punkt widokowy. I widzieliśmy właśnie całą tą panoramę tutaj południowego Londynu, z tego miejsca południa. Oczywiście. Teraz jesteśmy tutaj na rogu. O, ja w ogóle to mieszkałem gdzieś tutaj wcześniej, co wam mówiłem. W każdym razie, dobra, jesteśmy tutaj na rogu. I pójdziemy sobie do tego miejsca, do St. Mark's Bridge. I od St. Mark's Bridge przejdziemy się chyba jedną z najlepszych tras na spacery, nawet romantyczne spacery bym powiedział, wzdłuż kanału. W sumie to mogą być nawet dobre 2 kilometry w okolice Lords Cricket Grounds na St. John's Wood. No i potem wybierzemy się na same St. John's Wood tutaj, żeby wam właśnie pokazać, jak wygląda ta dzielnica, bo jest to naprawdę fajna dzielnica. A tutaj po drodze miniemy kilka fajnych rzeczy, o których na pewno wam powiem. No i doszedłem do kanału Regent's. W lewą stronę, tam jakbyśmy poszli, to byśmy doszli do Camden Town. O, jest znowu mapka, będzie łatwiej to wszystko pokazać. Jesteśmy tutaj. Ten tutaj Cumberland Basin. To jest tamto miejsce. O, jakbyśmy poszli tak jak te panie, o tamte, to byśmy doszli tutaj do Camden Town, ale nie dzisiaj. To nie dzisiaj. My idziemy w przeciwną stronę i miniemy po drodze dużo fajnych rzeczy. Pierwszą rzeczą będzie londyńskie zoo.
To, co widzicie za mną, ta wielka klatka dla ptaków, to klatka w londyńskim zoo, które znajduje się i po jednej, i po drugiej stronie. Przy odrobinie szczęścia po tej stronie także można zobaczyć jakieś zwierzęta, bo tutaj widać już jakieś wybiegi. Nie mam pojęcia dla jakich zwierząt. A tutaj cały czas ciągnie się ta klatka. Nigdy nie byłem w tym zoo. Byłem w innych zoo, w innych częściach świata. Myślę, że akurat zoo wszędzie wygląda mniej więcej tak samo. Co jeszcze jest ciekawego nad tym kanałem, a na przykład właśnie takie stylowe rezydencje, bo to nawet nie są chaty, to są rezydencje w stylu Regency, czyli to taki styl z XIX wieku dla elity, dla bogaczy, dla władzy. No i w ogóle ciekawostką jest, bo tych domów jest tu naprawdę sporo, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, tam jest czwarty, piąty, tutaj już jest, zaczyna się rezydencja po tej stronie. Zaraz pewnie będzie tutaj, będziecie mogli zobaczyć. Chciałem namierzyć w ogóle jakikolwiek z tych domów, który tutaj się znajduje. Nie wiem, zobaczyć na przykład cenę, ile to kosztuje. Ale co najlepsze jest, że tego nie ma nigdzie. Bynajmniej to, co ja sprawdzałem, tutaj wszystkie najlepsze agencje nieruchomości w okolicy nigdzie nie mają, czy to na sprzedaż, czy na wynajem właśnie jednej z tych wielkich rezydencji. Więc zapewne muszą one należeć do, albo nie wiem, rodziny królewskiej, albo do jakichś naprawdę bogatych ludzi. Kiedyś, jak sobie tutaj szedłem tym właśnie tutaj kanałem, w jednej z tych rezydencji, nie pamiętam w której, była wielka taka impreza. Nie wiem, chyba może to tamta nawet była, były jakieś stoliki, pełno ludzi. Może to są właśnie, nie wiem, jakieś budynki należące do państwa, jakieś dworki, pałacyki, to nie wiem, podnajmują na wesela. Podejdziemy potem tam z drugiej strony i zobaczycie w ogóle także, że te domy od strony wejścia nie są jakoś nawet specjalnie zagrodzone. Każdy może zobaczyć, więc jak to by byli jacyś, nie wiem, milionerzy albo, nie wiem, znane osoby, to raczej by chroniły swoją prywatność. A tutaj z tego, co widzę, jest zupełnie na odwrót, no. Tutaj te domy, nie wiem, tu nie ma prywatności. Może wy wiecie coś więcej na ten temat. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem. No jakbym miał to wyceniać, to myślę, że tak 100 baniek w górę. Niżej raczej by nie dało rady. A tuż za tymi pięknymi posiadłościami znajduje się meczet, pod który zaraz podejdę.
No i po mojej lewej stronie London Central Mosque. Nie największy, ani nie najstarszy meczet w Londynie, ale za to bardzo charakterystyczny. Wyróżniający się tą właśnie oto złotą kopułą. Jest tutaj od 1977 roku, ale samo centrum muzułmańskie tutaj było już zdecydowanie wcześniej, bo w ogóle to centrum całe muzułmańskie otworzył sam król Jerzy VI. W ogóle za darmo przekazał ziemię za większość pieniędzy saudyjskich ze sponsoringu tak zwanej ropy naftowej. Wybudowano właśnie tą świątynię. Ale tutaj w okolicy jest więcej świątyń i nie myślcie sobie, że ta okolica jest jakaś taka bardzo muzułmańska, bo nie jest. Muzułmanów akurat tutaj jest bardzo mało. W okolicy jest także chyba 5 bodajże kościołów katolickich, są 3 rzymskie synagogi, więc jak widzicie, troszeczkę dla każdego. Zawsze coś się znajdzie. A tutaj już za tym meczetem właśnie zaczynają się te rezydencje. I tam znajduje się największy z tych wszystkich rezydencji, które tutaj się znajdują. Powiem wam szczerze, jest 4 razy taki jak te domki. Wyobraźcie sobie 4 takie postawione obok siebie. Tam bardzo pięknie powiewa jankeska flaga. Tamten w ogóle nazywa się Winfield House i jest rezydencją ambasadora Stanów Zjednoczonych tutaj w Londynie. Więc już to chyba wszystko wyjaśnia. Winfield House. Dobry. Swoją drogą naprawdę przekozacki budynek, zobaczcie. Znajduje się w samym Regent's Parku. Tutaj, no tu jest ulica z tej strony, ale w tamtą stronę widok jest z niego nieziemski, bo na sam właśnie Regent's Park. A tutaj jedna z tych mniejszych rezydencji. No to doszliśmy do tego miejsca, czyli tu już za rogiem, tutaj, tutaj, tam pojawi się zaraz dom brytyjskiego krykieta, czyli Lords Cricket Ground, czyli po prostu stadion do krykieta oraz siedziba dwóch klubów krykietowych. Jeden to chyba Melbourne Cricket Club, a drugi nie wiem, powiem wam, nie interesuję się krykietem, Bo to nie jest moja bajka. Próbowałem nawet kiedyś zrozumieć ten sport, oglądałem transmisję reprezentacji Anglii, nawet woziłem na rikszy reprezentantów tego kraju <laughs> właśnie w krykieta, ale za cholerę no nie mogę skumać tego sportu. Jakieś połączenie palanta z baseballem, które na dodatek może trwać kilka dni. O, ale to jest akurat fajne. Taka mała ozdoba. Tutaj wszystko, co znajduje się za tym murem właśnie, to Lords Cricket Ground, ale sam stadion znajduje się tam. Tutaj są hale treningowe. To, co widzicie właśnie, oto. Tam zaraz z tyłu jest także centrum prasowe, a sam stadion jest tam. Zaraz podejdziemy, może uda się go zobaczyć z bliska. Inauguracja, czyli pierwszy mecz na tym stadionie odbył się w 1884 roku. Oczywiście pomiędzy reprezentacją Anglii jako gospodarzy i reprezentacją Australii. No oczywiście Angole musieli wygrać. Mecz trwał ponoć 3 dni. Widzicie, takie dziwne zasady panują w tym sporcie. Mecz trwał 3 dni, Angole wygrali, no ale kto inny mógł wygrać, jak właśnie nie Angole? Przecież oni w końcu sami wymyślili ten sport. No to raczej wypadałoby, nie? Chyba, żeby wygrali ten mecz. Zastanawiacie się pewnie, jak to w ogóle jest teraz z krykietem tutaj w Wielkiej Brytanii. Krykiet w pewnych środowiskach nadal jest bardzo popularny. Najbardziej to chyba popularny jest wśród brytyjskich Pakistańczyków i Hindusów. Kiedyś odbywał się tutaj mecz, nie wiem, czy to było w ramach Ashes, czy jakichś innych rozgrywek. Był tutaj mecz Indie-Pakistan. I co tutaj się działo na tym stadionie, to i w okolicach przede wszystkim, to masakra. Takich tłumów hindusko-pakistańskich w życiu nie widziałem, chyba nawet na żadnej demonstracji. O, tam będzie można zobaczyć ten stadion. Tam coś widać, ale jakoś mizerniutko. Na samym stadionie znajduje się sklepik, kilka restauracji, pub. No i oczywiście jakieś bary z drinkami i przekąskami w dniu meczu. Zdecydowanie muszą być, bo Angole to sobie lubią pochlać. Ciekawe, czy Pakistańczycy piją, jak jest mecz krykieta. Tutaj widać bardzo fajnie te reflektory, które w tym momencie są opuszczone do dołu i potem sobie w dniu meczu właśnie wjeżdżają na nie wiem ile metrów wysoko. Będąc tutaj musicie przejść przez bardzo słynne pasy.
To są oto te pasy na ulicy Abbey Road. Abbey Road, gdzie znajduje się Abbey House oraz Abbey Road Studio, czyli studio, w którym nagrywali swój album Beatlesi. I nie tylko Beatlesi, dużo innych zajebistych artystów światowego formatu właśnie nagrywało w tym studio. Ja tu już kiedyś byłem, opowiadałem o tym, zapraszam do odcinka Barwy Zieleni, w którym także pokazałem moje mieszkanie, gdzie kiedyś mieszkałem, na końcu tej ulicy Abbey Road. Tam za mną w budynku stacji znajduje się słynna kafejka. Kupiłem tam taką zajebistą kartkę dla widza, którą muszę tylko wypisać. I dlatego teraz udaję się w kierunku głównej ulicy St. John's Wood, żeby znaleźć jakiś właśnie fajny, elegancki, bo ponoć to elegancka dzielnica, taka jest prawda, jest to elegancka dzielnica, elegancki pub, w którym sobie coś wypiję i coś zjem, typowo angielskiego. A tak w ogóle z tymi Beatlesami to powiem wam, chyba naprawdę mało zespołów na świecie jest, które no mają taką renomę i fanbase do dnia dzisiejszego. Oni nie wydają żadnych płyt, a cały czas się o nich tutaj dzieje. I był i musical o Beatlesach na West Endzie. Nie wiem, czy jakieś filmy pewnie też porobili. No i na tamto Abbey Road, jak zauważyliście, przychodzi bardzo dużo turystów. Ja jak tam mieszkałem, to tam zawsze były tłumy. Zawsze były tłumy, kierowcy starają się omijać tamtą okolicę, bo <laughs> muszą często stawać, szczególnie w piątki i w soboty. Legenda Beatlesów żyje i ma się dobrze. Zresztą chyba to widzieliście. A teraz czas właśnie coś zjeść, bo powiem wam, wierci mnie strasznie w brzuchu. St. John's Wood to nie tylko eleganckie ulice, ładne domy, modne sklepy, ale też blokowiska, nie do końca tak bardzo piękne, właśnie takie jak te. Ale nie są to takie blokowiska typowe brytyjskie. Tutaj głównie mieszkają albo osoby młode z dziećmi, przede wszystkim bogate, albo osoby starsze na bardzo dobrych emeryturach. No co, no nic specjalnego, takie ceglane blokowisko. Tych bloków jest tutaj kilka, ale jednak ta ładniejsza część tutaj w St. John's Wood przeważa, tak mi się wydaje. Tak wygląda główna ulica St. John's Wood. Za mną słynna w sumie na cały świat restauracja Ivy. To jest akurat kafe, ale mają bardzo drogą restaurację. Tak wygląda właśnie ulica.
Sklepiki po lewej, po prawej, fajne restauracyjki, takie bary. Zaparkowanych na ulicy jest dużo dobrych i drogich samochodów. Generalnie cisza, spokój i tutaj trzeba będzie znaleźć coś do jedzenia. Jest takie jedno miejsce. Zaraz tam się udam. Co tu mają? Full English breakfast. No i właśnie na to pójdę do środka. Angielskie śniadanie zamówione. Śniadanie, zobaczycie, co to jest. Ciężko nazwać śniadaniem. Porę oczekiwania na moje żarcie umili mi mój ulubiony ostatnimi dni serial The Crown, czyli o królowej brytyjskiej. Dobra, czekam na jedzenie, oglądam sobie serial. Jak przyjdzie jedzenie, wam pokażę, co to takiego jest. Uff, spore to jest, chociaż ja dałem większe. Ale standardowo jajka, kiełbaska, boczek, fasolka, no i kawa z fajną, ciepłą śmietanką czy mlekiem. Full English breakfast jak zwykle doskonały. Chociaż nie zawsze z tym tak było. Kiedyś naprawdę nie lubiłem tego jedzenia, a teraz powiem wam, że coraz bardziej zaczyna mi smakować i coraz bardziej w sumie przekonuję się i poznaję coraz więcej brytyjskich właśnie jedzeń, no i nie są takie złe. Teraz można było powiedzieć najedzony, no bo full English breakfast, chociaż tak naprawdę to może być i obiad, bo porcja to była bardziej obiadowa, przydałby się deser. A propos deseru, <laughs> to mam śmieszną historię. Stąd tutaj Mr. Berry lodziarnią. No to jest taki sklepik ze słodyczami, sprzedają gazety, no ale także mają lody takie jogurtowe. Kiedyś z żoną zaczęliśmy sobie tutaj się kręcić po tej okolicy na fazie, no i stwierdziliśmy, że jesteśmy nie może głodni, ale zjemy coś słodkiego. No to wpadliśmy na pomysł, żeby właśnie tam pójść sobie na lody. No i weszliśmy tam do środka. <laughs> Ja oczywiście wziąłem dwa największe takie kubełki, napełniłem tymi lodami, wrzuciłem pełno takich dodatków, nie wiem, jakieś rodzynki, żelki, sosy, nie sosy. Generalnie lody były ok, ale co do czego, jak przyszło, żeby zapłacić, postawiłem dwa te lody na ladę, koleś się zważył i za dwa lody, za dwa kubełki, kubeczki lodów zapłaciłem 15 funtów. Chyba to były moje najdroższe lody w życiu. Nigdy więcej za lody nie udało mi się tyle zapłacić. Więc następnym razem czytajcie uważnie ceny. Ja nie doczytałem. Nie doczytałem, że są to lody na wagę. I pakowałem wszystko jak leci. <laughs> Myślałem, że będzie to cena po prostu za loda, nieważne co się tam rzuci. Karteczka wypisana. Tam jest to skrzyneczka przede mną.
Idę ją wrzucić do skrzyneczki i wejdę jeszcze tylko na chwilę do tego parku tutaj, który się znajduje obok, bo jest tam bardzo fajna miejscóweczka, no i będzie trzeba się powolutku żegnać i zawijać do domku. Karteczka idzie. St. John's Wood Church Grounds. No to witamy. Kiedyś to był jeden wielki cmentarz, teraz zrobili z tego park, chociaż cmentarz jest nadal. Są tu naprawdę bardzo stare nagrobki. Zaraz będzie można je zobaczyć i będzie można nawet pomiędzy nie wejść. Tam z tyłu, za tym cmentarzem znajduje się kościół St. John's Wood. Proszę, tu mamy nagrobki. Zaraz wejdę bliżej i zobaczymy, z którego roku one pochodzą. O, widzę, że tu jest z jednej strony wejście, z drugiej wyjście. Proszę. O, nawet zwierzęta mają. <laughs> Lisy. Lisy w Londynie są wszędzie. A najczęściej można je spotkać przy zabudowaniach, gdzie szukają po prostu jedzenia. Jak widać, cmentarz bardzo zniszczony. Zobaczymy, czy uda się cokolwiek tutaj z niego odczytać. W sensie z tych nagrobków. Tutaj słabiutko. Może tutaj też słabo. Słabo, słabo. Poważnie, nie widać żadnych dat na tych nagrobkach. W ogóle śmieszna faza, no bo napisy są jakby z tej strony, a tutaj teraz jest zrobiona uliczka, czyli jakby ktoś musiał być pochowany tutaj, no ale tutaj z tyłu nic nie ma. Oj. Jakoś tak na przekór ci Angole wszystko robią. Tutaj mamy jakiś nagrobek. I jest jakaś data, tak, 1844. No, czyli XIX wiek. W Polsce czegoś takiego nie ma, no. Nie widziałem bynajmniej, aby cmentarze służyły ludziom jako parki. Oj, tu chyba ktoś przesadził, rysując. Nie wiem, czy to miał być kutas, czy co. Jakby są wszędzie. Dobra, zawijam się z tego parku, czas wracać do domu. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do linków w opisie, do moich kanałów społecznościowych. Piszcie także do mnie na maila, którego tutaj wam podam, jeżeli byście chcieli zrobić sobie fajnego tripa po Londynie. Może być to nawet i ta trasa, bo nie ukrywam, jest to jedna z lepszych tras właśnie na takie wycieczki. Możecie wspomóc mnie także na kanale Patronite, jeżeli chcecie, abym wyruszał w jeszcze częstsze i dalsze wycieczki, próbował jakichś właśnie ciekawych rzeczy, tak jak w tej dzisiejszej dzielnicy St. John's Wood, która jest naprawdę bardzo fajną dzielnicą, ale nie oszukujmy się.
Jest tu drogo. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Cześć.